A mnie to chuj przeniesie?
A gra z wami CW czy nie? Nie grasz chyba, nie?
Dlaczego nie?
No teraz nie.
Czekaj, zaraz zagramy. CW razem.
I wszyscy tu wchodzą. Nie ma. Bo już zaczęliśmy.
No to dobra. To ja się
O, wszystko mają.
A jest jeszcze miejsce wolne, czy nie?
Ale dobra, dobra.
Dobra, ogar dupa teraz.
Dobrze to zrobiliśmy. Myślą, że będą mogli raszować. To max pompy i lecimy. Kryjcie mnie. Prawe.
Noż kurwa, ktoś mnie zablokował.
Nikt się nie blokował.
To byłeś ty.
Spierdalaj!
Jest na tym.
Schody.
Mi adrenalina skoczyła.
Jeszcze jeden.
Kryj.
Lewe, lewe. Nice.
Nice. Ej, nawet nie zauważyłem, że mi się te główienka skończyły. Na wygląd. Fuck. Ej, tu koleś przebiegł nam, ej.
Zraszowali mnie. Ajde. Lewe. Uwaga na lewe drzwi. Góra, góra, góra! Przycięło mnie, kurwa. Cofaj, Robson.
Wiem.
Mam nadzieję, że oni pod schodami mogą rozjebać, nie? Nad drzwiami.
Wszedł, wszedł!
Aj, sorry.
Idę na górę zobaczyć.
A czemu nikt nie kładzie nic? A no, przecież turaty są wyłączone. <coughs> Uważajcie na rasza znowu.
Dwóch góra.
Czy tam na górę pomóc?
Wchodzą na dół.
Jeszcze mi go zajebali. No kurwa, no jak wy... No przecież jak on mógł od naszego respa przybiec?
Aj, aj, aj. U nas u góry jest. Młody, idź gdzieś tam ustań. Nie, albo weź, młody, wróć. Wróć tam, gdzie stałeś. Wskocz na tą rurę i wklej się w ścianę. Tu i do tyłu, do tyłu, do tyłu, 180 zrób.
Koleś napisał na megafonie Sopmod Perm, dołączę do klanu. <laughs>
Dobra, młody, ty masz górę.
Dół, dół, dół masz.
Wchodzi.
Czekaj, czekaj. Jest, dawaj go!
Dobra,
Nice!
Dobrze!
Nice, pięknie.
snajperka, kurwa. Mhm.
Dobra. Znowu uważajcie na raz.
Na dole jest jeden u góry.
W górze, na górę jest, do dwóch jest na górze.
Cofaj, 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 cofaj.
O. Jezu Chryste, panowie.
Sorry, obiłem cię trochę.
Góra.
Otworzą lewe.
Dobra, cisza.
Nice.
Już nikt nie wchodzi tu.
No górą będą wchodzić przecież.
Jest jeden hardzi tu przy ścianie. Lewy mi wejdzie.
Uuu, ale mnie kurwa na
Aj, aj, aj.
Zjebaliście.
górze. No, nice mnie ściągnął.
U nich na respie po lewej. Dawaj, młody. Lewa, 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 mocno. Bojek, pomóż plecy.
Lewa, lewa. A. Idzie prawa, no.
Prawa.
Pięknie. Za to masz.
A idę samo.
No.
Plecy, plecy, plecy. Wleciał, lewa.
Plecy, kurwa, żeś mu powiedział.
No bo on
No,
No, nie, no dobrze
skoczył na
były tu.
powiedział.
skrzynię.
Dobrze mówił.
On skoczył na skrzynię, a on plecami był odwrócony.
Dobra, i tak wygramy.